Witajcie serdecznie, to jest AntywebTV, ja nazywam się Paweł Winiarski, a ten oto świetnie wyglądający sprzęt to OnePlus siedem, ale nie taki zwykły, to OnePlus siedem Pro.
I've got the time to show my love and what it's all about. Fading up, fading down below the laser guns.
Dzięki uprzejmości sklepu x kom mam przyjemność rozpocząć testy OnePlusa siedem Pro, ale w związku z tym, że telefon już w pierwszej dobie zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie, postanowiłem przygotować krótki materiał z pierwszymi wrażeniami. Bo ja wiem, że czekaliście na niego tak samo mocno jak ja. A w związku z tym, że sam jestem użytkownikiem OnePlusa sześć, to poziom ekscytacji podczas otwierania pudełka był większy niż na ogół. OnePlus siedem Pro wizualnie nie przypomina ani OnePlusa sześć, ani OnePlusa sześć T. Kształtem i szklanym feelingiem bliżej mu raczej do Samsunga Galaxy S osiem Plus albo S dziewięć Plus, szczególnie że jest większy, a w zasadzie dłuższy od szóstki. Czy za długi? W pierwszej chwili tak, ale łatwo się do tego przyzwyczaić, do tego leży w dłoni bardzo przyjemnie. Z obu stron chroni go Gorilla Glass, ale nie jest jednak do końca jasne, czy to piątka, czy raczej szóstka, więc nie będę strzelał. Spasowanie elementów na świetnym poziomie na prawej ściance został też uwielbiany przeze mnie fizyczny przycisk wyciszania. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, wiem, że jest to dość wcześnie, ale to chyba najlepszy smartfonowy ekran, jaki do tej pory powstał. Wygląda obłędnie. Kolory wręcz się z niego wylewają, bezramkowość potęgowana przez zakrzywione niczym w Galaxy Edge krawędzie robi piorunujące wrażenie. Ale wiecie co? On ma odświeżanie dziewięćdziesiąt herców i choć przy wyciągnięciu go z pudełka podchodziłem do tego dość sceptycznie, to rola tego bajeru jest moim zdaniem ogromna. Telefon to i tak rakieta, jak to w OnePlusach bywa, ale szybsze odświeżanie daje wrażenie szybkości, do której ja nie jestem przyzwyczajony. Taki krok dalej niż poprzednie modele. Szczególnie kiedy zmienicie w menu odświeżanie na sześćdziesiąt herców. Naprawdę widać różnicę w płynności wyświetlanych na ekranie animacji. Kosmos. A czytnik w ekranie? Powiem krótko, jest mega szybki. Więcej opowiem natomiast o nim w recenzji. Jak widzicie też na ekranie jest jeszcze folia i umówmy się, że na czas testów tam zostanie, choć już widać, że dostaje się pod nią powietrze. Na plus na pewno głośniki stereo, które grają nieźle, choć ten na dole wydaje się głośniejszy. Fajnie, że OnePlus wreszcie zauważył kwestię audio, jednak spodziewałem się czegoś więcej, no ale zobaczymy w dalszych testach. Powiedzmy sobie szczerze, OnePlusy nigdy nie robiły rewelacyjnych zdjęć i to był jeden z gorszych elementów w tych świetnych smartfonach. Ale to już koniec. Pierwsze wrażenia z nowych aparatów w OnePlusie siedem Pro są świetne. Wygląda więc na to, że wreszcie konkretnie poprawiono ten aspekt i choć pewnie przegrają z Huawei'ami i Samsungami, tymi najnowszymi, to jednak wypadają naprawdę bardzo dobrze. Szeroki kąt bardzo fajny, zobaczymy też jak ten trzykrotny zoom, bo na razie nie mam kompletnie zdania. Aparaty dają radę również w nocy, co wcześniej było nie do pomyślenia. Zmiana jak najbardziej na plus. Wysuwany aparat do selfie nie robi jakichś rewelacyjnych zdjęć, ale sam mechanizm mi się podoba. Raczej nie ma szans na to, by zużył się podczas moich testów, podobno ma działać przy standardowym użytkowaniu aż pięć lat. Natomiast skoro mamy dzięki niemu prawdziwego bezramkowca, to pochwalam tę decyzję. No i wydajność, czyli coś, z czego ta linia telefonów słynie od lat.
W środku Snapdragon osiem pięć pięć, w mojej wersji osiem gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na dane, układ graficzny Adreno sześćset czterdzieści i pamięć U F S trzy zero, podobno siedemdziesiąt dziewięć procent szybsza niż U F S dwa jeden. Nie żebym miał coś do zarzucenia płynności działania mojego OnePlusa sześć, ale siódemka Pro to jest, jak to mówią, another fucking level, szczególnie wspierany tym odświeżaniem ekranu dziewięćdziesiąt herców. Zobaczymy natomiast, jak z baterią cztery tysiące miliamperogodzin z super szybkim ładowaniem. Na pierwszy rzut oka konstrukcja sprawia wrażenie długo trzymającej na jednym ładowaniu, ale jednak taki ekran i dziewięćdziesiąt herców swoje pobiera. Więc może być różnie, potestujemy, wszystko się okaże za jakiś czas. Zobaczymy też, jak Bluetooth, który wciąż w moim OnePlusie sześć sprawia problemy. trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jakie kosztuje ten smartfon, to sporo, szczególnie względem ceny poprzednich generacji, choć trzeba pamiętać, że równolegle wypuszczono też zwykłego OnePlusa siedem i on bardziej przystaje do tych poprzednich modeli. W recenzji opowiem o tym trochę więcej. No dobra, to tyle pierwszych wrażeń, a ten materiał to dobra okazja, żeby zapytać Was, na co chcielibyście, żebym zwrócił szczególną uwagę podczas testu. Zapraszam na dół do sekcji komentarzy. No i jeszcze raz dziękuję x-komowi za udostępnienie sprzętu do testów, więc zerknijcie w opis filmu, znajdziecie tam link do oferty sklepu i zobaczycie sobie, ile kosztują poszczególne modele. Jeśli podobał Wam się materiał, pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę, no i oczywiście komentarz z pytaniami, na które postaram się odpowiedzieć za jakiś czas w recenzji. To tyle, trzymajcie się ciepło, cześć!